Cześć, witajcie! Dzisiaj chciałem wam pokazać trochę ciemniejszą stronę ogrodnictwa. Mianowicie właśnie zerwania folii przy takich wichurach jak były. Czasem się to zdarza, aczkolwiek jak są obiekty w miarę, e, że tak powiem, przystosowane i folię się wymienia w miarę, w miarę na czas, to powiem wam, że raczej nie ma z tym problemów. Tu akurat miałem już takie leciwe folie, dlatego w zasadzie powiem wam, że, że to było do przewidzenia, że, że to może w tym albo w następnym roku yy, szczelić. Aczkolwiek no wiecie, zawsze się to, ten, te, tą wymianę jakoś tam przeciąga i jakoś się liczy, liczy się jakoś na, na szczęście, że, że tego nie zerwie. No ale akurat trafiły się takie pogody i, i tą folię rozdarło. Zawsze folia yy, to jest takie bardziej jak pewne, że pęka na... Pęka zawsze tutaj na tym zgięciu. To jest taki, o, nawet widzicie, że tutaj już jest pęknięta, nie? I ona zawsze idzie sobie, o, właśnie tak, w ten sposób się rozdziera na szwie. Zawsze to w ten sposób wygląda, jeśli mówimy o długości, nie? Bo jak yy, na poprzek, to, to różnie. Czasem ją naderwie, powiedzmy, na, na początku w poprzek i później ona sobie już znajdzie szew i po szwie już cała praktycznie yy, sobie leci do, do praktycznie do samego końca, nie? I co? Weszedłem tutaj, bo muszę ją po prostu odciąć tutaj od, od rynny. Albo wypiąć, zobaczę. No chyba ją wypnę i będę już odcinał, żeby ona sobie po prostu poszła, yy, poszła tam w, no, w przestrzeń między tunelami, żeby tutaj już yy, nie, nie fiurgała, jak to, jak to mówimy na tym wietrze. To zerwało wcześniej, jak te pierwsze, pierwsze były yy, wiatry. Też poszła tam tym, yy, no, na tamtym szwie z tamtej strony. I co, już zacząłem tu trochę przerabiać, bo co, tu jeszcze mieliśmy stary system na mocowania tutaj na, na czołowo, na, na deskach. Ja to po prostu wywaliłem te deski i już przerobiłem to po prostu na tą listwę. Jest to dużo lepszy system, bo raz, że dużo szybszy, Yy, I dwa, że, że to już jest pewne, nie? Że tego nie wyrwie. A z desek też w zasadzie jak się to dobrze zrobi, to nie wyrywa. Ale co jest problem? Yy, po, po kilku latach użytkowania folii, zależy jaką się tam kupi, ale ona po prostu z, yy, kurczy się, prawda? I nam najczęściej wyrywa po prostu tutaj yy, na kalenicach. Na tych, yy, na tych kalenicach nam wyrywa. Bo w momencie jak ona się kurczy, no to nie ma, nie ma gdzie, gdzie po prostu już się rozciągać. I zazwyczaj w zimie, jak jest, jak jest to wszystko yy, twardy ten plastik, to wtedy wyrywa nam po prostu tutaj z tych yy, kalenic. Tak to najczęściej bywa, jak już jest folia yy, starsza. No i co jeszcze? No i trzeba to będzie powymieniać te wszystkie szczyty kalenice. Znaczy chodziło mi o te szczyty, nie? Nie wiem, czy, czy ja to dobrze powiedziałem, czy nie. Yy, trzeba będzie powymieniać te wszystkie deski na tych szczytach. Pozakładać yy, te, te listwy. No i założyć folię nową. Dzisiaj muszę to pomierzyć, zamówić. Może jutro skoczę, yy, może jutro skoczę po tą folię, żeby to już było wymienione. Tutaj jest nieciekawie, bo są yy, te linie, ale co, na własny koszt trochę przerobiliśmy, znaczy nie my, no elektrycy, ale na nasze zlecenie po prostu daliśmy zamiast, yy, tu są izolowane przewody po prostu, tak żeby w razie yy, zarzucenia folii czy coś, żeby tutaj nie, nie robiło żadnego zwarcia czy coś w tym stylu, żeby to było w miarę bezpieczne. Dlatego po prostu od tego słupa do, do tamtego są wymienione yy, linki na, na izolowane przewody. A to jest telefoniczny, także, także spoko luz. Yy, I co jeszcze wam tu chciałem powiedzieć? No tu jest tak mocowana w ten sposób, że jest po prostu ta rynna stalowa. I tu są te listwy. To są listwy, już powiem wam, że paręnaście lat już to ma. I naprawdę nic się z tym nie dzieje. Jedynie co, no ta folia podejrzewam, że jest jakieś dziesięć lat. dziesięć lat już tutaj jest. I co, no tylko tutaj widzę, że się coś wypięło, bo było pewnie nie zapięte dobrze na zakładkę. No tak to te plastiki jeszcze spokojnie tam kilka lat wytrzymają. Dlatego, no mówię, jak, jak chcecie to zrobić dobrze, to naprawdę tylko, tylko na tych listwach. Tych już nie widziałem, szczerze powiedziawszy. Teraz stosuję już tam te, te, ten, ten trochę inny kształt, inną zasadę działania.
Ale też, no jak na razie to, to są dobre. Zobaczymy, jak tam trwałość tych plastików, tych nowych. Ale jak będzie taka jak, jak tych, to, to w zupełności wystarczy. A poza tym, nawet jak nam się te plastiki skruszą, to wymieniamy tylko same te, te plastiki po prostu, czyli tylko, czyli tylko ten klin i, i tą rynienkę. A to jest taka rynienka. A te listwy a, amelinowe nam zostają niepomalowane. Eee, dobra, słuchajcie, nie będę wam tu już yy, nawijał więcej. Taką ciekawostkę wam chciałem tylko dzisiaj pokazać. Pogoda fajna, gdyby nie ten wiater, albo przynajmniej gdyby był trochę słabszy. No szkód nam trochę narobiło, to znaczy nie nam, no u mnie tylko te, te dwie folie i trochę tam w tej truskawkach yy, powyrywało trochę, no kilka tych klipsów yy, wydarło z tych bram. Trzeba to będzie popoprawiać, ale tak większych szkód to, to nie ma. Te folie, powiem wam szczerze, że tak może i dobrze, że to teraz wydarło, bo wiecie, już nie ma żadnej uprawy teraz. Jeszcze żadnej uprawy nie ma. A gdyby tu była uprawa, no to by było już trochę, trochę gorzej. No i chyba tyle. Trzymajcie się. Trzymajcie się, bo wieje. Na razie, cześć.